Dzień dobry. Po raz kolejny niezmiernie mi miło powitać zapalonych zbieraczy gier i entuzjastów konsoli PlayStation trzy. Przypominam, że wkrótce pojawi się odcinek specjalny z okazji przekroczenia progu stu subskrypcji, a teraz jak zwykle o tej porze wjeżdża unboxing i analiza dwóch świeżo nabytych egzemplarzy. Pierwsza gra, którą przyjdzie nam prześwietlić, to, o, przepraszam, Shift dwa Unleashed z rodziny Need for Speed. Wydaje się, że o tej serii gier kompetytywno-wyścigowo-rajdowych już wszystko zostało powiedziane. Ich cykl wydawniczy sięga jeszcze końcówki ubiegłego wieku. Na przestrzeni lat czarodzieje z Electronic Arts dwoją się i troją, by każda kolejna odsłona wniosła coś nowego do nieco skostniałej formy. W związku z tym pojawiły się gry z podtytułem Shift, które są agresywną kalifornijską odpowiedzią na japońskiego giganta odpowiedzialnego za kładący nacisk na realizm Gran Turismo. Mamy tu bowiem do czynienia z odejściem od zręcznościowego modelu jazdy na rzecz symulacji. Cała reszta elementów, na które składa się Shift dwa, są typowe dla gatunku. Mnogość trybów rozgrywki, szerokie spektrum pojazdów oraz możliwość ich dostosowywania to wszystko tu jest i nie wyróżnia się niczym specjalnym. Po raz kolejny dostaliśmy z pewnością niewybitny, lecz solidny produkt ze stajni E A, która już dawno zdążyła nas przyzwyczaić do poziomu, poniżej którego raczej nie schodzi. Po prostu jeździ ludzik po torze i psychicznie morduje przeciwników, doprowadzając ich do frustracji ciągłym wygrywaniem. W owym czasie gra została oceniona na siedem osiem punktów w skali dziesięciostopniowej, co popiera wcześniej wspomnianą tezę o kompetentnym produkcie. W szczególności polecam zmotoryzowanym fanom taniego grania, jako że gra zestarzała się bardzo godnie i dziś kosztuje niewiele. Spójrzmy na nowo pozyskany egzemplarz. Na pierwszy rzut oka pudełko nie zdradza niczego niepokojącego. Ot po prostu gra wideo z drugiej ręki nosząca typowe ślady użytkowania. Na wierzchu dużo drobnych rys. Nie licząc śladów po naklejce, brzegi prezentują się bardzo przyzwoicie. Folia nieco podniszczona skutecznie niszczy dobre pierwsze wrażenie. Czy po tym, co zobaczyliśmy, coś nas może jeszcze zaskoczyć? Sprawdźmy drugą stronę. Nie widać tu niczego alarmującego. Jest jeszcze lepiej niż z przodu. Zatem sprawdźmy, czy jeszcze coś może pójść nie tak. W poszukiwaniu nieprawidłowości schodzimy jeszcze głębiej. Naszym oczom ukazuje się kompletna zawartość. Instrukcja dobrze zachowana, o czym świadczy równomiernie rozpraszające się światło po jej powierzchni. Idealnie zachowane rogi, całość pewnie siedzi w uchwytach. Przedwczesną radość zakłócają rzucające się w oczy ubytki w nadruku nośnika. Zniechęceni tym faktem musimy przygotować się na najgorsze. Spójrzmy zatem pod spód. Wszechobecne drobne rysy nie dziwią tak bardzo, ale mamy tu coś jeszcze. W zaistniałej sytuacji wycieki światła nie są niczym nadzwyczajnym. O dziwo wszystkie dane zostały bezbłędnie skopiowane na dysk z nominalną prędkością odczytu. Zamykamy nasze rozczarowanie w pudełku i przechodzimy do podsumowania.
Opakowanie bez ubytków i pęknięć, ale silnie porysowane ze zdeformowaną folią. trzy na pięć. Okładka właściwie jak nowa. pięć na pięć. Instrukcja w równie doskonałym stanie. pięć punktów. Na płycie rysy, ubytki druku, prześwity oraz ogromny łuszczący się czyrak. Nośnik jest sprawny, ale jego zbieracka wartość wynosi tyle co nic. Na dzień piątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku gra jest dostępna od ręki i kosztuje między dwadzieścia osiem a siedemdziesiąt złotych. Za mój egzemplarz zapłaciłem piętnaście złotych i opłacalność jego zakupu oceniam tak. Zanim nie znajdę zamiennika, egzemplarz będzie typowym placeholderem, a tymczasem zapraszam na kolejną prezentację. Pozwólcie, że wciąż pozostaniemy przy zapachu palonej gumy, benzyny oraz spalin. Zatem już zgrabnie przebieram palcami, by światło dzienne ujrzały kolejne wyścigi. Tym razem nieco bardziej niszowa produkcja o przydługiej nazwie Test Drive Ferrari Racing Legends. Pewnie część z Was właśnie doznaje uczucia déjà vu, albowiem bardzo podobną grę przytargałem na stół w odcinku, do którego właśnie ukazuje się odnośnik w prawym górnym rogu. Mimo że temat jest wtórny, na uwagę zasługują według mnie dwie ciekawostki. Pierwsza z nich jest taka, że gra jest spin-offem serii Test Drive, której fanom wyścigów nie trzeba przedstawiać, a druga to fakt, iż grę stworzyła ekipa odpowiedzialna za prezentowany przed chwilą Shift dwa Unleashed. Wybierając gry do odcinka, nie planowałem tego. A teraz o samej grze. Auta tylko ze stajni Ferrari, prawdziwe tory, symulacyjny model jazdy, kilka trybów rozgrywki, w tym kariera podzielona na trzy okresy historyczne, gdzie wraz z postępami odblokowujemy pojazdy. W owym czasie, a wiedzieć wam należy, że był to rok dwa tysiące dwunasty, gra została uznana za takiego średniaka, że otrzymała pięć punktów w skali dziesięciostopniowej. Ocenę podsumowano zdaniem tylko dla fanów marki. Jeśli ktoś z was jakimś cudem jeszcze nie posiada w garażu Ferrari, to może zachęcony grą wybierze coś dla siebie na samochodowym rynku wtórnym. A teraz zobaczmy, co nam wpadło w ręce. Wideo być może tego nie oddaje, ale trzymam w dłoniach pudełko w świetnym stanie. Rysy są minimalne, wciąż utrzymuje się połysk. Brzegi bez najmniejszych śladów uchybień. Rogi okładki trzymają kąty proste. Niestety dopiero po uważnym przyjrzeniu studzę swój entuzjazm. Jest małe pęknięcie oraz przerwanie okładki. Zgrabna przewrotka i już jesteśmy po drugiej stronie. Bez zbędnych słów powiem tylko, że jest idealnie. A teraz zdradzimy tajemnicę zawartości. Po raz kolejny egzemplarz zachwyca świeżością w postaci nieczytanej instrukcji oraz trzymających ją zaczepów. I tu znowu spotyka nas mikrozawód w postaci kolejnego pęknięcia. Stan samego nośnika to już czysta poezja, a przynajmniej tak pozostanie do momentu zaglądnięcia pod spód. Na szczęście nic w tej kwestii się nie zmienia, tylko kurz opadły niczym pożółkłe liście. Brak przecieków światła, nośnik w idealnym stanie. Jeszcze tylko niewielki wysiłek manualny i przystępujemy do ostatecznego rozrachunku.
Pudełko niby jak nowe, ale drobnych pęknięć nie podaruje. trzy na pięć. Okładka zapowiadała się pięknie, lecz przedarcie drastycznie obniża ocenę. trzy na pięć. Instrukcja pachnąca nowością zasługuje na pięć gwiazdek. Płyta jak nowa, nie potrzebuje nawet przetarcia szmatą taktyczną. W dniu piątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na rynku jest dostępnych kilka sztuk w cenie między osiemdziesiąt pięć a sto dziesięć złotych, nie licząc nieanglojęzycznych wydań. Ja zapłaciłem pięćdziesiąt dziewięć złotych i biorąc pod uwagę stan, opłacalność oceniam na trzy punkty. Gra dziarsko zasila kolekcję, a wy jak oceniacie prezentowane egzemplarze? Zachęcam do aktywności na kanale i przypominam o nadchodzącej niespodziance z okazji osiągnięcia progu stu subskrypcji. Tymczasem wsiadam w swoje Ferrari i jadę na grzyby, kierując w waszą stronę pozdrowienie starosłowiańskich rajdowców. Dej Boże zdrowie! A jeśli chcecie odpędzić złe duchy, kliknijcie w któryś z odnośników.